Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Opowiem Wam dzisiaj o grze Borderlands. Jest to nowa produkcja studia Gearbox, które do tej pory znane było głównie z serii Brothers in Arms, czyli wojennych strzelanek w realiach II wojny światowej.
All right, back there, time to wake up.
Borderlands to taka bardzo nietypowa gra. Jest to generalnie strzelanka FPP, ale pod względem mechaniki jest bardzo zbliżona do hack and slashy w stylu Diablo, czy w ogóle gier MMO, tak szerzej patrząc. Najważniejszy jest więc rozwój postaci, zbieranie nowych przedmiotów i wykonywanie dosyć mało zarysowanych fabularnie questów. Misji tutaj mamy co prawda bardzo, bardzo dużo, dziesiątki, i w ogóle gra jest długa, jej przejście może zajmować nawet 20 godzin, więc jak na strzelankę to jest bardzo dużo. Poza tym, kiedy już przejdziemy grę, to niczym w Diablo możemy tą samą postacią zacząć sobie grać od nowa i wtedy świat będzie tak przeskalowany, że nawet potwory na samym początku będą wyzwaniem dla postaci na powiedzmy 35. poziomie doświadczenia. No to jest jedno z wielu hack and slashowych rozwiązań w tej grze. Pod względem narracji gra jest całkowicie zaniedbana. Opisy questów są tutaj tylko tekstowe, w ogóle mało tutaj jest mówionych dialogów, tylko jakieś tam odzywki przeciwników i jakaś transmisja radiowa raz na jakiś czas.
Woo! I heard that blast all the way over here!
Przerywników filmowych też w ogóle nie mamy, ale z drugiej strony misje są na tyle proste, że tych opisów tekstowych, które są, i tak nie musimy czytać, bo potem po prostu markery na mapie nas prowadzą punkt po punkcie i nie ma żadnego problemu, więc cała linia fabularna jest generalnie strasznie głupia i potraktowano ją po prostu jako pretekst do tego, żeby przeciągnąć nas przez cały świat gry, dać nam jakąś motywację i rozrywkę. Fabuła się zaczyna w ten sposób, że jako jeden z czterech bohaterów, możemy sobie wybrać jedną z czterech klas, przenosimy się na planetę Pandora, gdzie musimy znaleźć tajemniczą kryptę, podobno wypełnioną skarbami pozostawionymi przez jakąś wymarłą dawną cywilizację. I misje z głównego wątku tutaj tak mieszają się z pobocznymi, że czasem nawet nie wiemy, które musimy wykonać, żeby przejść do następnego obszaru, popchnąć tę prawie nieistniejącą fabułę do przodu. Trochę to jest momentami uciążliwe, bo już w pewnym momencie grania w tę grę tak mamy ochotę trochę przyspieszyć, pójść do przodu szybciej, a nawet nie wiemy, w którą stronę, od której strony to ugryźć. Przez to wszystko, co mówię, wydawałoby się, że gra powinna być nudna, ale autorzy w jakiś kompletnie magiczny sposób nie pozwalają nam oderwać się od telewizora.
Głównie jest to zasługa rozwoju postaci. Przez cały czas jesteśmy tutaj bombardowani tym rozwojem. Cały czas mamy na ekranie pasek doświadczenia, który się tam wypełnia do następnego levelu. Co jakiś czas widzimy takie triumfalne napisy level up na cały ekran, a po pokonaniu każdego w zasadzie przeciwnika widzimy, ile doświadczenia za niego dostaliśmy, więc cały czas po prostu tutaj bodźce nam sugerują, że powinniśmy rozwijać naszą postać i cały czas mamy to poczucie, że jednak brniemy do przodu. Tutaj nawet walcząc któryś już raz z jakimiś respawnującymi się przeciwnikami i tak nie mamy poczucia tracenia czasu, bo wszystko to, prawda, gdzieś nam się sumuje w jakichś statystykach, które są na zapleczu rozgrywki. Prowadzi to w sumie do tego, że cała ta gra to takie trochę bezmyślne, relaksujące grindowanie ze wszystkimi plusami i minusami takiego rozwiązania. I grając w nią trzeba wyłączyć taki standardowy instynkt wielbiciela FPS-ów, bo w zasadzie takimi umiejętnościami gracza sensu stricte nie jesteśmy tutaj w stanie wiele zretuszować, wiele zastąpić. Kiedy próbujemy się zabrać za zbyt trudnego przeciwnika, zbyt trudnego w stosunku do naszego poziomu doświadczenia, to żadnym skakaniem, strajfowaniem i chowaniem się nie zakryjemy tego, że jesteśmy zbyt słabi. Nie będziemy mieli nic do powiedzenia, dostaniemy lanie, nie będzie żadnej rozmowy, więc w takiej sytuacji po prostu musimy wrócić kilka leveli później do tego przeciwnika i wtedy z kolei nie będzie żadnego problemu, powalimy go trzema strzałami, nawet możliwe, że tym samym rodzajem broni. To po prostu pokazuje, jak bardzo ta gra jest oparta na statystykach, do których nie mamy w sumie bezpośredniego dostępu. To jest ciekawe, to wszystko rozgrywa się gdzieś na zapleczu. Autorzy przed premierą chwalili się, że znajdziemy w tej grze setki tysięcy rodzajów broni. No i tak faktycznie jest, przy czym jest to trochę oszukane, bo często tutaj te modele jednak się powtarzają. Ogólnie te pukawki nie są aż tak zróżnicowane, jak próbowano nam wmówić, że będą. No i generalnie są one generowane losowo, w jakimś tam ograniczonym zakresie oczywiście. Broń zawsze zdobywamy na pokonanych przeciwnikach albo znajdując takie specjalne skrzynie, w których zazwyczaj są najfajniejsze rodzaje broni. No i ilekroć znajdziemy jakąś broń, to musimy ją sobie porównać do tej, której aktualnie używamy, a ten wybór nie jest często prosty, bo mamy tutaj bardzo dużo czynników. Każda broń jest opisana nie tylko zadawanymi obrażeniami, ale też na przykład pojemnością magazynka, szybkostrzelnością i jakimiś dodatkowymi efektami, jak na przykład szansą na podpalenie przeciwnika. Jest tutaj dużo czynników i musimy jakoś dopasować to wyposażenie do stylu rozgrywki, który nam odpowiada. No to jest prawie że RPGowe rozwiązanie, więc jeśli lubicie takie rzeczy, na pewno będziecie bardzo zadowoleni.
Świat gry jest bardzo rozbudowany i dosyć różnorodny. Przez cały czas chodzimy tutaj co prawda po takich prawie że falloutowych pustkowiach, no bo taka ta planeta Pandora już jest, jakaś tam pustynia, prawda, zdewastowana, cała wysuszona. Ale nawet w tym znajdziemy jakieś urozmaicenie, są tutaj miasteczka, wysypiska, jaskinie, wybrzeże morza jest, czy tam <laughs> jakiegoś jeziora. Ogólnie jest tutaj co zwiedzać, na co popatrzeć. Zwiedzać przy okazji od razu powiem, że możemy też siedząc za sterami samochodu, znaczy nie wiem jak to nazwać, no takiego jeepa powiedzmy. Za jego sterami oczywiście poruszamy się dużo szybciej, wygodniej, jest on też uzbrojony, więc możemy walczyć. Jego wadą jest z kolei tragiczny model kolizji, bo tutaj kiedy wjedziemy w jakąś, nawet nie ścianę, tylko w jakiś taki element, drobny element otoczenia, jak jakaś latarnia zdewastowana czy coś takiego, to auto zatrzymuje się jakby, no nie wiem, sami popatrzcie. Gra ma taki bardzo charakterystyczny styl wizualny, na pewno to dobrze tutaj widzicie na tym filmiku. Wszystkie tekstury są takie jakby narysowane pisaczkiem w ogóle, pisaczkiem jakiegoś artysty, który to rysował, więc jest bardzo komiksowo i to też przelewa się na projekty postaci, na przeciwników, na potwory. W zasadzie cały czas tutaj czujemy, że ta gra jest trochę inna niż te, do których jesteśmy przyzwyczajeni i to jest poczucie bardzo komfortowe i bardzo przyjemne. Wydaje się, że gra została pomyślana pod kątem koopa, no i teoretycznie wszystko jest ok, ale w praktyce po prostu nie mogłem jakoś zaznać tego trybu w pełni. Generalnie mamy tutaj możliwość gry przez sieć w 4 osoby naraz i jeszcze splita na dwóch. I tak od razu splita w ogóle odrzucamy na bok, zapominamy o nim, bo tutaj jest on zrobiony, wygląda tragicznie po prostu. Ekran jest podzielony w pionie i w ogóle interfejs się nie mieści na ekranie, kiedy gramy we dwóch. Jest to kompletnie niekomfortowe, nieprzyjemne i no nie wiem, zero frajdy jak dla mnie z czegoś takiego. A przechodząc już do gry przez sieć, to tutaj z kolei zawodzi matchmaking. Bardzo trudno mi było znaleźć graczy na podobnym poziomie doświadczenia co ja, a raczej gra z ludźmi na zbyt wysokim albo zbyt niskim mija się z celem, bo nie jesteśmy w stanie wykonywać tych samych questów. A kiedy już wszedłem do jakiejś gry, to z kolei okazywało się, że wszyscy gracze, którzy tam się znajdowali, w ogóle siedzieli w jakimś mieście i się pojedynkowali, bo tutaj mamy taką możliwość sprytnego, szybkiego przełączania się pomiędzy trybem pojedynku a koopem. To jest fajne, no ale generalnie po prostu w matchmakingu nie udało mi się znaleźć żadnej sensownej gry i niewykluczone, że u was będzie tak samo, więc koopa polecam wam tylko w wypadku, jeśli po prostu macie z kim zagrać, macie jakichś konkretnych znajomych, którzy też planują zakup tej gry.
I'm issuing you a challenge.
Podsumowując, Borderlands to jest bardzo wciągająca, satysfakcjonująca gra. To taka mięsista strzelanka, która daje dużo frajdy i pozwala przymknąć oko na naprawdę wiele niedociągnięć, które ma. Bardzo upraszczając sytuację, jeśli oczekujecie przerywników filmowych, rozbudowanej fabuły, to omijajcie tę grę jak najszerszym łukiem, bo to kompletnie nie dla was. Ale jeśli lubicie po prostu fajne, konkretne strzelanie, takie przyjemne z wykopem, to śmiało możecie postawić na Borderlands. Jak dla mnie, gra na 4 gwiazdki.
Oh no, there ain't no rest for the wicked until we close our eyes for good.
Before continuing, please accept this Echo communication device and heads-up display.